Witam serdecznie, Kikowy Szlak, czwartego lipiec dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj chciałem powiedzieć może parę słów na taki temat: nie bójmy się zmian. Ponad dwadzieścia lat temu, kiedy mieszkałem jeszcze w Kanadzie, wpadła w moje ręce pierwsza w moim <laughs> życiu książka motywacyjna. Książka, co ciekawe, napisana przez polskiego autora. Wydana była ona albo w Toronto, albo w Montrealu, nie wiem, ale na pewno w Kanadzie była wydana. Była to książka, której tytuł właśnie brzmiał Nie bójmy się zmian. Autorem jej tej książki był pan Bogusław Ustaborowicz. Nie wiem, czy ona była wznawiana tu w Polsce, nie mam pojęcia. W każdym razie wiem, jak bardzo ważną była dla mnie książką w Kanadzie. A w tym czasie emigracji, w czasie, kiedy z jednej strony realizowałem swoje marzenia, żeby to życie było piękne, wspaniałe, z drugiej strony znowu gdzieś tęskniłem za krajem i, i chciałem właściwie wszystko, co dobre w życiu, co, co najlepsze właśnie realizować tutaj, bo zostali najbliżsi, rodzina, wszystko, co kochałem, w czym się wychowałem, zostało przecież w Polsce. Książka Nie bójmy się zmian, naprawdę bardzo ciekawa, wspaniała, napisana takim przeciekawym językiem. Po raz pierwszy rozwijała tematy, które były jakby tematami tabu. No nie tylko, że w tamtym czasie, ale ogólnie dla ludzi, prawda? Rozwijała tematy miłości, ludzkiej wiary, prawda, <laughs> zaangażowania, tego, że tak dużo od nas zależy, naszego nastawienia i, i tak dalej, i tak dalej. I ciągle gdzieś tam się przewijał temat związany ze zmianami. Często wielu ludzi boi się zmian, właściwie większość ludzi boi się jakichkolwiek zmian w życiu. Choć tak naprawdę sami te zmiany generujemy, sami do nich doprowadzamy, prawda? Ale w zmianach jest właściwie wszystko. Zmiany są podstawą naszego życia. Zmiany naszej postawy, naszego nastawienia, pewnego sposobu działania. To właśnie w zmianach jest wzrost. Bez zmian nie byłoby nic. Dlatego patrzmy na zmiany jak na coś dobrego. Zmiany niosą zawsze rozwój. Jeżeli jesteśmy nastawieni na rozwój, bez zmiany rozwoju żadnego nie będzie. Dlatego za tytułem tej wspaniałej książki, być może ktoś z Was jeszcze gdzieś ją upoluje, być może była później wydana w Polsce. Naprawdę wspaniała książka. Ale ten dzisiejszy króciutki przekaz tego kikowego szlaku zakończę tym hasłem: nie bójmy się zmian. Zmiany są naprawdę dobre. A jeżeli potrafimy złapać wiatr w żagle, jeżeli potrafimy, wiemy, czego chcemy przede wszystkim, jeżeli ustawiliśmy sobie cele, jeżeli pracujemy nad tym wszystkim, jeżeli trzymamy to swoje życie w swoich rękach, zmiany są naprawdę wspaniałe, dlatego nie bójmy się zmian, doskonalmy się, dlatego że na zmianach będziemy wzrastać, będziemy robić wielkie, przewspaniałe, cudowne rzeczy, sprawiać, że wielu ludzi wokół nas będzie żyło w radości, w szczęściu, niosąc jednocześnie nami radość, szczęście, zadowolenie, satysfakcję. Wszystkiego dobrego. Tyle na dzisiaj, do jutra. No hej.